Dzień dobry, cześć, z tej strony Wilku, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojej serii z gry LEGO Star Wars. Dzisiaj przyszedł czas na finałowy, tak można powiedzieć, odcinek, ale oczywiście finałowy, tylko biorąc pod uwagę tę część fabularną, bo no, trochę jeszcze pewnie wody w Wiśle, Warcie i innych rzekach Polski upłynie, zanim uda się ukończyć tę grę na sto procent, a taki mam zamiar. To jest rozdział szósty, to co dzisiaj będziemy robili. Rozdział szósty oczywiście z zemsty Sithów. No tak jak mówiłem, misja finałowa, więc no musi się dziać. W poprzedniej misji dowiedzieliśmy się o masakrze w świątyni Jedi. Teraz o czym się dowiemy? Chyba wiecie wszyscy to sami. Rozdział szósty. Darth Vader, Anakin Skywalker, niegdyś młody zwycięzca wyścigów na Tatooine Padawan Obi-Wan Kenobiego i bohater wojen klonów poddał się swoim długo skrywanym uczuciom i przeszedł na ciemną stronę. Jego żona Padme udaje się na wulkaniczny świat Mustafar, mając nadzieję, że uda się jej, wiadomo o co chodzi. Przypadkiem też z nią leci Obi-Wan Kenobi, no który, co chyba zaraz zresztą zobaczycie. A nie, to już jest e, obrazek po dotarciu na Mustafar. Obi-Wan Kenobi na doczepkę wziął się z Padme Amidalą. E, no i wskoczył jej do statku. Oczywiście Padme o tym nie wiedziała. Anakin Skywalker myślał, że Padme przywiozła Obi-Wana Kenobiego całkowicie celowo. Oczywiście misją e, tutaj Obi-Wana jest to, aby... Ojej, to zrobiłem chyba źle? A może nie? Aby zabić Anakina. Kurde, to jest dość ciekawy pościg. Pościg chyba za Anakinem, bo... Bo my w tej chwili musimy go zabić, tylko nie wiem, co teraz on koło mnie robi. E, tak sobie spokojnie spacerując. To jest dość interesujące. Dobra, co my tutaj mamy do zebrania? Nie wiem, czy... Czy ten czas mi się będzie wydłużał, bo wydaje mi się, że... Hmm. Teraz jesteśmy w centrum dowodzenia. Też miejscu, w którym... Centrum dowodzenia oczywiście separatystów, bazie separatystów. Też miejscu, które zostało zmasakrowane przez Anakina. W ogóle on chyba takie masakry e, lubi robić. E, ma jakiś taki fetysz. E, bo tutaj poginęło mnóstwo generałów, no ze strony tym razem e, separatystów. No i widzę, że będziemy musieli chronić to miejsce przed tym, ażeby to ono nie e, rozleciało się zaraz. Tylko mówię, ten Anakin mnie trochę tutaj dziwi. Okej, to musimy otworzyć. A dobra, najpierw sobie dajmy dodatkowy czas, bo e, dzięki ustawianiu tych belek go zyskujemy. No także widzicie, posypało się, można powiedzieć, życie Anakina.
To jest tak, to tak łagodnie mówiąc. Okej, kolejne pieniążki. Nie, tam nie wejdziemy. Szkoda. Dobra. Nie wiem, czy coś jeszcze tutaj mogę zrobić konkretnego. O Jezu, o Jezu. Dobra, tu jeszcze jedna bela i... Co teraz? Mówcie. Czas się kończy. Czas się kurczy. Jeszcze są tutaj te belki. No i jesteśmy na Mustafar, w wulkanicznym świecie. Okej, czyli tu musimy się przedostać. Na to wychodzi. Okej. No i to jest to miejsce, gdzie właśnie ta ostateczna bitwa pomiędzy uczniem i mistrzem ma przebiec. To było dziwne. Jedna naprawdę z ciekawszych bitew. W ogóle, jeśli chodzi o Zemstę Sithów, to jest to część, jedna z tych części, w których więcej w ogóle mamy tych pojedynków. Nie wiem, ktoś tam kiedyś naliczył, ile tego było. No nie trudno to w sumie policzyć. Ja przyznam się szczerze, że nie wiem, ile dokładnie tego było. Teraz ciężko mi stwierdzić. Okej. Dobra. Jak za darmo dają, <laughs> powiem wam te, te zestawy. O! Fuck. Nie tak to miało wyglądać. Czyli nie ma tutaj za bardzo czasu na stanie. No, Anakin! Jezu, nie, serio? No uwielbiam to, już nie wiem, czy pamiętacie, ale miałem coś identycznego raz. I to się powtarza. Dobra. Okej. Tym razem biegniemy. Tym razem szybko. Sobie trzeba poradzić z tym wszystkim, bo no, te platformy się walą. Rozpieprza się cała ta baza. No a nie, chcia- nie chcemy raczej wpaść do tego wulkanu, który widzicie pod spodem. No i tak, teraz toczy się kolejna faza tego boju. W ogóle to był taki dość długi pojedynek, z tego co pamiętam. Po tych platformach ile to było skakania? Teraz też poskaczemy? Tak jest. O Jezu. O Jezu. Cieplutko, naprawdę cieplutko. Damy radę? O Jezu. No nie, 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 nie. To nie był, to nie był dobry wybór. I co jest niestety przykre, to za każdym razem, kiedy gdzieś tam wpadniemy, trzeba po prostu ponawiać tę misję. Dobra, tam bym się chyba nie dostał bez podwójnego skoku.
Dobra, chyba dobrze teraz biegnę. Tak mi się wydaje, tak pamiętam jakoś, że tu, by, tu było parę tych ścieżek i niektóre prowadziły... O Jezu, kurde, na co my się wspinamy tutaj? Dobrze, jest. Dobrze wykminiłem. I niektóre prowadzą po prostu do... Jakiś bug? <laughs> Tak troszkę. Niektóre prowadzą do jakichś tam yy, znajdziek, do mini zestawów. Niektóre oczywiście do... To jest ta główna linia, która właśnie prowadziła do tego miejsca, w którym teraz toczy się bój. No i tak, szybko to się skończyło, marnie dla Anakina. Został on dość szybko pokonany. No i co, tak szybko <laughs> trochę. Powiem wam, że nie zdążyłem się nawet rozgadać na temat y, tego, co tutaj się dzieje. No a już koniec. Nie udało się zrobić y, oczywiście tego statusu Jedi. To nic, tutaj myślę, że będzie to łatwe do zrobienia. No i co, tyle, kurczę, myślałem, że to potrwa trochę dłużej, że jednak ten Anakin tak łatwo się nie da, a dał się naprawdę dość łatwo poskromić. Oczywiście, co się stało z Anakinem, wszyscy wiedzą. Nie umarł on wcale, mimo że, no, skąpał się w tej lawie. No ale pewnie jeszcze o tym coś teraz nam powiedzą. Tak jest, teraz mamy sceny z porodu Padme Amidali, który miał odbyć się, no niekoniecznie na jakimś takim dziwnym systemie, nawet nie pamiętam jak on się nazywał, ani na Mustafar się nie odbywa, ani na Coruscant. No i Padme, niestety, tak jak to było mówione w wizjach Anakina Skywalkera, umiera. No i rodzi się dwójka dzieci. Oczywiście Leia i Luke. Zdążyła to ostatkiem sił wypowiedzieć Padme. No a widzieliście też scenkę, w której Palpatine przybył, by Anakina po prostu zabrać z Mustafar. Anak- Anakina, Dartha e, Vadera, jak to woli, no który już nie był tym samym człowiekiem. No ale udało się go poskładać. To jest też ciekawa kwestia. Mnie to bardzo interesowało, dlaczego właściwie Obi-Wan Kenobi, no, nie dowalił, nie dokopał do końca e, Darthowi Vaderowi. On przeżył, więc można powiedzieć, że spieprzył sprawę Obi-Wan Kenobi. Nie pozbył się Sithów na zawsze, ale tak naprawdę to była to kwestia bardziej złożona. To znaczy Obi-Wan Kenobi raz, że był trochę, wiecie, miał, na, miał myśl taką, że po prostu chce jednak trochę miłosierdzia zachować i on jest jednak Jedi, on nie będzie bił niewinnego, bezbronnego, w zasadzie już nieżywego, bo myślał, że Darth Vader no już nie żyje. No a dwa, drugą kwestią jest to, że po prostu zobaczył statek Palpatina, który przyleciał na Mustafar. Obi-Wan Kenobi był wycieńczony, nie miał siły na walkę z Palpatinem, więc po prostu sobie odpuścił, po prostu zwiał, uciekł jak najszybciej, mając też na względzie na pewno dobro Padme Amidali.
No i tyle. I tak właśnie kończy się zemsta Sithów. Sithowie, jakby nie patrzeć, są oczywiście zwycięzcami. Te wszystkie intrygi ze strony Palpatina okazały się skuteczne. No, o tym nie mówiłem podczas odcinków, bo jakby to się nie nasuwało mi na myśl, ale wiecie na pewno dobrze, że wszystko tutaj napra- tak naprawdę było ukartowane. Fajnie to pokazuje też powieść Maska Kłamstw, ale też tutaj, w samym Zemście Sithów to wszystko było ładnie ukartowane. To, że były jakieś tam rozróby, powiedzmy, na Kashyyyku i na Utapau, to było wszystko dobrze rozplanowane przez Palpatina. On się chciał bardziej pozbyć e, Obi-Wana i Jody e, z Coruscant, no żeby po prostu mieć większą swobodę na tej planecie, żeby móc robić co chce, no i no, żeby nie mógł zostać nagle otoczony przez tylu wielkich rycerzy Jedi. E, Także też śmierć Grievousa, Grievousa była wliczona w to wszystko. No naprawdę, Palpatine, ja naprawdę tutaj podziwiam tego gościa, wiadomo, że to jest wymyślona postać, ale podziwiam go pod względem tego rozplanowania. On potrafił naprawdę wszystko sobie świetnie wymyślić. Także co, kredyty się skończyły, części też zostały ukończone. Kurczę, no nie jestem zadowolony z tego odcinka, bo za bardzo tutaj się do was nie nagadałem, ale poszło to dość fajnie. Mamy też odblokowanego, no właśnie, tego Anakina, ale będącego już po ciemnej stronie mocy. Ciemnej stronie mocy, którą wybrał, żeby uratować Padmę, no ale oczywiście to się nie udało. Mówi się, że Anakin Skywalker zabił Padmę. Jak to jest tak naprawdę, to sam nie wiem, bo to nigdzie nie zostało wyjaśnione dokładnie. Co jest dość istotne, co jest dość ciekawe w tych ostatnich chwilach życia, kiedy Padme już umierała, kurde, ale się rozgadałem. Ponoć powiedziała do robota, że... Znaczy może nie, że powiedziała, ale robot, który no, próbował ją jeszcze uratować, powiedział coś w stylu, że Padme po prostu no już nie miała woli życia, czyli jakby to może oznaczać, że odeszła z własnej woli, że nie miała dla kogo żyć. Ja to tak rozczytuję. Interpretacja wasza może być dowolna. W każdym razie ukończyliśmy e, fabularną część LEGO i to mi się podoba i jest fajnie. I ogólnie zapraszam was na kolejne odcinki, kolejne odcinki, w których trochę sobie pogadamy, może na większym luzie, bo wiecie, że ja staram się te, starałem się te odcinki robić na jakiejś tam spinie. Różnie to wychodziło z moim ogarstwem i różnie to wychodziło z opowiadaniem różnych rzeczy. Cieszę się, że też aktywnie się włączaliście w komentowanie, bo naprawdę pod każdym odcinkiem tych komentarzy było no dziesiątki, dziesiątki. Nie było chyba odcinka, pod którym byłoby, nie wiem, pięć komentarzy i nie miałbym na co odpowiedzieć. Naprawdę za to dzięki, bo też sporo wiedzy dzięki temu e, pochłonąłem od was. No i już mówię, już mówię, co będzie Teraz co nastąpi po tej serii? E, seria będzie pojawiała się, ta, o której mówię teraz, którą teraz jeszcze gramy, e, będzie pojawiała się jeszcze oczywiście w jeden dzień w tygodniu, prawdopodobnie w niedzielę, i będzie ona prowadzona razem z gościem. Jakim jeszcze nie wiadomo, mogą to być różni goście. No i będziemy sobie przechodzili te poziomy, gdzie nie mamy wymaksowanych e, oczywiście monet i zestawów. Jeśli nie uda się tego wymaksować, to myślę, że zrobimy jakiegoś live'a, na którym po prostu ukończę tę e, grę. No ale dobra, pewnie macie pytanie, co w związku z tym ma się pojawiać w dni, kiedy pojawiały się te Star Warsy, właściwie miały się pojawiać, czyli poniedziałki, środy i piątki. I tutaj mam dla was info takie, że będzie pojawiało się LEGO Piraci z Karaibów. Dobra, słuchajcie, bo się rozgadałem strasznie po grze, tak? Po grze się rozgadałem, kiedy już w zasadzie nikomu się tego nie chce oglądać. Ja wam naprawdę bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie, za komentowanie. No ale tak mówię, seria w zasadzie jeszcze się nie kończy, bo jeszcze sobie trochę tutaj pogramy, pogadamy na luzie i spróbujemy zrobić te poziomy w trybie dowolnym. Teraz już wam bardzo dziękuję za uwagę, no i niech moc będzie z wami.